Hej, cześć, witajcie, ja jestem Retrox i dzisiaj wam pokażę bug na stuntach w G T A. Więc to robimy. Dobra, robi się tak. Wheelie motorem i... Powinno to normalnie wyskoczyć, ale ja wam zaraz pokażę, jak to bardziej wyskakuje. Tylko muszę znaleźć odpowiedni... No tutaj... odpowiednią część do tego, bo tak się działa.
About you
Więc robimy to.
bitch.
W ogóle długo nie mnie nie było na tym YouTubie, ale jak widzicie, o tak lecę. Nie wiem, czy to jest bug, czy tak twórcy gry zamierzali tak zrobić, ale według mnie bardzo dziwna sytuacja, przede wszystkim jak na przykład na stunty robicie, to to was pewnie zdziwi, ale chyba to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć. Ra- Możecie też w ogóle zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę. No to pa.